Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Adam Okniński, pracuję w Łukasiewicz Instytucie Lotnictwa i zajmuję się technologiami kosmicznymi. Na co dzień pracuję w dziedzinie technologii rakietowych. Rozwijam z zespołem technologie związane z ekologicznymi napędami satelitarnymi, ale także napędami do rakiet, niewielkich rakiet oraz nawet lądowników księżycowych. Pracujemy nad wykorzystaniem nowych ekologicznych materiałów pędnych, nowego paliwa, alternatywnych utleniaczy, które mogą być wykorzystane do napędzania satelitów, korekty ich orbit, a nawet lotów na odległe planety. To, co nas cechuje, to praca z innowacyjnymi rozwiązaniami. Staramy się wdrażać technologię druku 3D, wdrażać nowe chemikalia, nowe związki chemiczne i alternatywne metody wytwarzania paliwa, czasami nawet na obcych planetach. Dziś mam przyjemność pracować z dużym zespołem interdyscyplinarnych ekspertów, którzy potrafią rozwijać technologie zarówno mechaniczne, elektroniczne, chemiczne, a także nowe technologie wytwarzania. Pracując w Łukasiewicz Instytucie Lotnictwa, pracujemy na co dzień z Europejską Agencją Kosmiczną, Narodowym Centrum Badań i Rozwoju oraz wieloma partnerami komercyjnymi. Naszym celem jest, by ekologiczne napędy satelitarne i ekologiczne napędy rakietowe z polskimi technologiami zagościły na stałe zarówno w produktach naszych krajowych partnerów, jak również w platformach satelitarnych i rakietowych największych przedsiębiorstw europejskich.